Cześć, fajnie, że jesteś w RRmoto. W tym filmie pokażę Wam klasyczną kurtkę skórzaną REBELHORN Runner 3. Runner 3 to nietypowa kurtka skórzana, ponieważ z jednej strony mamy czystą klasykę, ale czystą w taki sposób, że to jest minimalizm w najciekawszej odsłonie. Tutaj nie mamy żadnych przaśnych przeszyć, żadnych wielkich logotypów. Mamy mały logotyp z boku, na rękawie, minimalistyczny, czarny element i tyle. To jest czysta kurtka i dzięki temu ona pasuje zarówno na motocykle klasyczne, ona się tam naprawdę dobrze odnajduje, ale i na nakedy sportowe, jeżeli chcemy jeździć w skórzanej kurtce, ale takiej właśnie typowo motocyklowej, trochę bardziej klasycznej i nawet jak będziemy jechali motocyklem sportowym, chilloutowo, po pracy, razem z jeansami motocyklowymi, też żadnego wstydu nie będzie. Ta kurtka w zasadzie odnajduje się na każdym typie motocykla, no może poza crossami i enduro. Poza tym ma jeszcze jedną cechę, którą większość klasycznych kurtek skórzanych jakimś cudem pomija, a mianowicie wentylację. W tej kurtce mamy wentylację i to naprawdę nie jest takie oczywiste. Tej wentylacji mamy sporo, ponieważ mamy 4 kanały wentylacyjne z przodu plus duży kanał centralny. Z tyłu natomiast mamy 3 kanały wylotowe, więc jak na klasyczną kurtkę skórzaną tej wentylacji mamy sporo. Myślę, że mogę wspomnieć o tym, że poza tymi kanałami wentylacyjnymi mamy także takie dwa mniejsze na końcówkach rękawów odpinane zameczkiem. Też ta wentylacja tam wpada i to bardzo miło, przyjemnie współgra, kiedy mamy też krótkie, skórzane, dobrze wentylowane rękawice. No po prostu przewiewu jest, nie powiem, że mnóstwo, ale sporo. Poza tym, jeżeli ktoś chciałby podkręcić to bardziej, to mamy także kurtkę w wersji z TFL. Jest to nic innego jak specjalne wyprawienie skóry, przez co ona się mniej nagrzewa, ponieważ odbija więcej promieni słonecznych. Producent wspomina o tym, że dzięki temu w upale, kiedy nie jedziemy i ta wentylacja nie działa, na przykład stoimy na światłach, na stacji benzynowej, to ten TFL, czyli to wyprawienie skóry, odbija promienie słoneczne, przez co w środku temperatura jest niższa o nawet 14 stopni. I to jest właśnie ta różnica w posiadaniu lub nieposiadaniu TFL. Dobra. Wiecie już o kanałach wentylacyjnych w tej kurtce oraz technologii TFL. Warto wspomnieć, że w środku podszewka także jest meszowa, co sprzyja wentylacji. W zestawie producent dodaje także kamizelkę, taką minimalistyczną kamizelkę softshellową, która jest wiatroszczelna, więc pozwala nam jeździć w trochę chłodniejszych temperaturach. Myślę, że w tej kurtce spokojnie do 15 stopni plus termo pod spodem jesteśmy w stanie komfortowo jeździć. Zewnętrzna warstwa to nic innego jak skóra bydlęca. Jeżeli chodzi o ochraniacze, mamy tutaj ochraniacze poziomu drugiego na barkach oraz łokciach oraz miejsce na taki ochraniacz na plecach. Możemy sobie także dokupić w razie potrzeby ochraniacz klatki piersiowej.
Producent mówi o tym, że mamy 4 kieszenie zewnętrzne oraz dwie kieszenie wewnętrzne. Dlaczego aż 4? Ponieważ te kieszenie górne, które są jednocześnie wentylacją, też są zaliczane jako kieszenie, w których możemy coś wozić, ale szczerze mówiąc to zawsze będzie wypychało tą klatkę piersiową, więc raczej bym traktował to jako rezerwę, ewentualnie gadżet. REBELHORN Runner 3 wyposażony jest także w regulację na biodrach, a w środku czekają na nas dwa zamki do spięcia ze spodniami. Jest to zamek dłuższy oraz krótszy i krótszy możemy sobie spiąć na przykład z jeansami motocyklowymi. Wszystkie jeansy motocyklowe od Rebelhorna poza modelem Urban posiadają już wszyty ten krótki zamek, więc taki zestaw sobie możemy bardzo łatwo połączyć. Runner 3 występuje w trzech wersjach: czarnej, klasycznej, tak jak tutaj, brązowej oraz w wersji TFL oraz w rozmiarach od XS do aż 7XL. Jeżeli zainteresował Was Runner 3, to link do tego produktu z dostępnymi rozmiarami oraz kolorami znajdziecie w opisie tego filmu. Dla wszystkich osób, które chciałyby przymierzyć tą kurtkę osobiście, poczuć ją na sobie, zobaczyć, jak się w niej czuje, zapraszamy do naszych sklepów. Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na rrmoto.pl i dajcie nam znać.